12 marzec, 12 marzec 2023. Chorzów. Takie piękne niebo. Tu jest siłownia na dworze, plac zabaw, boisko i park dla piesków. Też bliziutko. Tu ogródki działkowe. Trzymaj. Aha, i tu jest taki piękny blok. No i ta cała ziemia, planeta do kogo należy? Do Boga. Bo my jesteśmy od Boga prawdziwego. On jest twórcą nowej ziemi i nowego nieba, gdzie ma być sprawiedliwość. Tu na ziemi. Mamy się szanować, miłować, pomagać, wspierać. I sami ten raj mamy sobie robić. No i zrobimy, bo to wszystko jest od Boga. Zło dobrem zwyciężamy i sprawiedliwość mamy. Sprawiedliwość będzie tu na ziemi. Szukanie sprawiedliwości to szukanie Boga prawdziwego. Jesteśmy na Jego obraz. Te dobre cechy są w ludziach. Miłość, sprawiedliwość, dobroć, radość, spokój, cierpliwość. I mamy właśnie to pielęgnować w sobie.
Co, idziemy?
Idziemy i błogosławimy wszystkim.